www.radio90.pl.
Dzień dobry, cześć, witajcie. Ja nazywam się Marta Wolny i zapraszam Was na kolejny odcinek z naszego cyklu Rozmowa na żywo na naszym profilu na Facebooku. Dzisiaj będę miała okazję porozmawiać z naszymi gośćmi. Jest to Kasia i Paulina z kanału O Matko i Córko.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Witamy.
Cześć dziewczyny.
Cześć.
Dziewczyny prowadzą kanał na YouTubie. Ogólnie można powiedzieć działalność internetową. Macie profil na Instagramie, profil na TikToku, więc media społecznościowe nie są Wam obce. Natomiast działacie już w internecie 6 lat, tak? Dobrze mówię?
Prawie 7. W styczniu będziemy miały 7. rocznicę założenia kanału na YouTubie.
Świetnie, to już jest niesamowity dorobek. Natomiast dziewczyny, bardzo ciekawi nas, skąd właściwie te prawie 7 lat temu pomysł, żeby nastolatka nagrywała na kanał treści z mamą.
Zaczęło się od tego, że mama miała taki gorszy okres w życiu. Była taka smutna i bardzo zdołowana, ponieważ skończył się pewien etap, na który bardzo mocno liczyła. Nie wyszło, no i ja chciałam ją jakoś pocieszyć. Zawsze miałyśmy dobrą relację, zawsze byłyśmy przyjaciółkami. No i wiadomo, jak to przyjaciółka przyjaciółkę w złej chwili próbuje pocieszyć. Tak też zrobiłam ja. Włączyłam jej kilka filmików na YouTubie i wtedy się zaczęło. Mama się zajawiła, zaczęła sama śledzić twórców, których ja oglądałam. No i YouTube przestał być platformą, na której można słuchać tylko piosenek znanych piosenkarzy, zespołów. I to też nie była platforma, na której są tylko jakieś śmieszne urywki z filmów z telefonu. Tutaj są też treści bardziej profesjonalne. No i mama to odkryła, polubiła i jakoś tak od słowa do słowa zaczęła się nasza przygoda. Stwierdziłyśmy, że można by zacząć razem działać.
Czyli inicjatywa była, Paulina, twoja, tak po twojej stronie, wciągnęłaś w to mamę.
No tak nie do końca.
No nie do końca, bo później był taki okres wątpliwości, no bo zapaliła nam się taka lampeczka, a może by tak spróbować? W sumie się nadajemy, jesteśmy szalone, pełne energii, pełne pomysłów. Chcemy też pokazać innym, że taka relacja jest fajna, że z mamą można się kolegować, przyjaźnić, że córkę można chcieć zrozumieć, można z nią rozmawiać, można z nią spędzać czas. I chciałyśmy to przekazać, no ale pewne wątpliwości były. No i tak, jednego dnia rozmawiałyśmy i obie chciałyśmy to robić. Następnego dnia obie stwierdzałyśmy, że to jest zły pomysł. Następnego dnia ja stwierdzałam, że to jest dobry pomysł, Paulina już tego nie chciała robić i tak to trwało ze 2-3 tygodnie, tak.
Miotałyśmy się strasznie.
Wasza relacja wygląda i na waszych filmikach, w waszych mediach społecznościowych na taką, jaką widzę, że jest, bo jest szczera, jest między wami ta przyjaźń. Natomiast mamy też pytanie od naszej słuchaczki Basi i ona pyta, czy wy się czasem kłócicie?
Kłócimy się, oj, bywa gorąco.
Czyli jak w prawdziwym życiu czasem faktycznie są też takie sytuacje.
Jak tak.
A jakie to są najczęściej powody do kłótni?
Błahe. <laughs>
Tak, błahe i takie codzienne bym powiedziała. No bo mama jest wciąż moją mamą i mama powiedzmy, że nie dość, że jeszcze próbuje wpłynąć na moje wychowanie <laughs> i zmienić niektóre...
Złe nawyki.
Dokładnie, to jeszcze próbuje, znaczy próbuje, no, daje mi tam jakieś zadania, prawda, na zasadzie umyj naczynia, odkurz i tak dalej. No i ja czasem mówię, teraz nie mogę, zrobię to zaraz, a mama mówi, jak zaraz, teraz, no czyli jak standardowo mama się wciąż zachowuje.
Czyli jednak coś z tej relacji takiej klasycznej mama-córka jest. To nie jest tak, że
Tak, jest bardzo
Oczywiście,
całkowicie...
dużo.
tak. My to właśnie jakoś staramy się powiązać, bo to nie jest tak, że my jesteśmy na zasadach partnerskich, ale staramy się nie zapominać, że to jest dalej mama i dalej córka, czyli zachowujemy tą relację, prawda? Czyli można to połączyć.
Świetnie, pięknie się słucha o tej waszej przyjaźni, o tej relacji. Natomiast powiedzcie, gdzie w tym wszystkim, w tej przyjaźni dwóch kobiet, mamy i córki, są mężczyźni? I jak oni do tego podchodzą?
Są. Są i są naszym ogromnym wsparciem. To właściwie tata, prawda, był tym, który nas wypychał w sytuacji, kiedy któraś właśnie się wahała, no to on jednak mówił, kurde, spróbujcie, to będzie fajne, wy się do tego nadajecie. To on wymyślił naszą nazwę, bo my tam próbowałyśmy mama i Kasia, ja i ty, tak, jakieś takie...
Mama i ja. Ja i ty to była chyba najgorsza opcja z możliwych. Ja i ty, w ogóle co to znaczy?
Czyli potrzebne było to męskie zdanie
Tak,
Tak,
jednak, tak?
tak.
zdecydowanie.
I pewnego pięknego dnia, kiedy my dalej nie miałyśmy pomysłu na nazwę, tata, który w kuchni mył naczynia, krzyknął o matko i córko, tak się nazywajcie. I my to od razu podchwyciłyśmy, tak, i mówimy tak, to jest super, to jest chwytliwe i na pewno się przyjmie, więc to
Strzał w dziesiątkę to był.
No i przyjęło się.
tata wymyślił nazwę, tak.
Ja w ogóle zaczęłam po czasie dostrzegać, że coraz więcej osób publicznych, jak zaczynałyśmy być takie coraz sławniejsze i ta nazwa gdzieś tam się osłuchiwała, zaczęły używać tego sformułowania o matko i córko, co wcześniej nie miało miejsca, także to powiedzonko wróciło ponownie do łask. A jeżeli chodzi o mojego chłopaka, no to on też jest jakby fotografem. No nie mogę powiedzieć, że z zawodu, bo on się zajmuje tym troszkę amatorsko, ale jest to jego pasja. I gdzieś tam stara się też być aktywny i nam pomagać, czy tam właśnie w nagrywaniu, czy w tworzeniu postów na Instagrama. Także on też Próbuje być cały czas obecny i tak mam wrażenie, że się bardzo stara, żeby nam pomóc i dać coś od siebie.
No jest
Czyli
Także
częścią nas.
mężczyźni mają ten swój udział, tak?
no, to prawda. Mhm,
Tak.
W tym waszym całym projekcie.
zdecydowanie.
Świetnie, świetnie to słyszeć, że cała rodzina w tym bierze udział.
Bez nich to by się nie udało, prawda?
No, zdecydowanie. A ja też mam wrażenie, że oni to robią, bo jest to taki moment na spędzanie czasu z nami, bo ostatnio na przykład jesteśmy bardzo zabiegane. My do Warszawy w tym miesiącu jeździmy po prostu co weekend i zostajemy tam na kilka dni, więc jest ciężko nas złapać w takiej wolnej chwili, bo jak nie jesteśmy w Warszawie, to pracujemy w domu. Czy nagrywamy, czy działamy nad naszym nowym projektem Bardzo Kobiecy Camp. Możliwe, że już pani o tym słyszała. No i
Tak, miałam też właśnie o tą waszą działalność pytać, bo też bardzo nas to ciekawi i ciekawi naszych słuchaczy, bo mieliśmy też pytania właśnie o ten wasz nowy projekt, właściwie na czym on będzie polegał. Skierowany jest do kobiet i jest to wykorzystanie tej waszej popularności, tak? W taki sposób macie jakąś misję tego projektu?
Tak, tak. Chcemy przekazać tą naszą pozytywną energię innym kobietom. Kobietom, które może takiej kobiecości w sobie nie znalazły jeszcze, albo może o niej troszeczkę zapomniały, bo mają trudniejszy czas. Są młode mamy, które są pochłonięte swoją rodziną i jakoś tak oddalają się od siebie tutaj w środku i my chcemy dać im taki powód do tego, aby znowu siebie odnalazły. Także przygotowałyśmy cały program, aby uczestniczki naszego kampu czuły się na nim fantastycznie. Na naszym kampie będzie spotkanie ze stylistką, która podpowie naszym uczestniczkom, jak się dobrze ubierać. Będzie osoba, która nauczy nasze kobiety chodzić z gracją na wysokim obcasie. Wielu z nas wydaje się, że potrafimy to robić, prawda? A nie do końca tak jest.
Uczestniczki będą miały okazję przekonać się, że jeszcze można się czegoś nauczyć w tym temacie.
dokładnie.
Dokładnie.
Ale przy okazji to będzie też świetna zabawa, no bo wiadomo, że kobiety będą się razem dopingować, będziemy sobie robiły taki pokaz mody ala.
Tak.
Co prawda nie będziemy się przebierały, ale będziemy się uczyły właśnie, jak chodzić na wybiegu, więc powiedzmy, że jakaś tam cząstka tego pokazu mody będzie. Więc przy okazji właśnie będzie dużo śmiechu i radości.
Tak, porozmawiamy też o zdrowiu, jak dbać o nasze piersi, jak dobierać odpowiedni biustonosz.
Będzie też rozmowa z ginekolożką, seksuolożką.
Tak.
Także dokładnie.
Odkryjemy naszą kobiecość. <laughs>
Będziemy rozmawiały o erotyce w każdym wieku.
Czyli świetnie, czyli dalej pozostajemy w tych tematach modowych, urodowych, ale zaglądacie gdzieś też głębiej, szukacie tej pewności siebie w kobietach i gdzieś tam ta misja, która Wam będzie przewodzić, to jest właśnie poszukiwanie tej kobiecości, tak?
Dokładnie.
Tak,
Bo kobiecość to nie jest tylko wygląd, prawda? To jest to, co mamy w środku i my chcemy tak głęboko zajrzeć, żeby ta kobiecość po prostu była widoczna.
bo też Paulina dorosła z tej nastolatki, wtedy kiedy zaczynaliśmy, z tej nastolatki przeobraziła się w młodą kobietę i też chcemy, aby osoby, które albo zaczęły nas dopiero oglądać, albo te osoby, które nas oglądają już od jakiegoś czasu, od naszych początków, zobaczyły, że Paulina już dorosła, że to już nie jest ta nastolatka. Chcemy po prostu dotrzeć troszeczkę też do innych odbiorców.
Czyli tak jak Wy się zmieniacie, tak samo zmieniają się też Wasi odbiorcy, każdy z nas się zmienia i faktycznie ta droga jest często ciekawa i może nas też wzajemnie czegoś uczyć. Mamy jeszcze pytanie od naszego słuchacza Bartka. Bartek pyta o tą właśnie zawodową stronę Waszej działalności i pyta, co w Waszej pracy jako influencerki jest najtrudniejsze?
To jest bardzo przyjemna praca. <laughs>
Tak, jest bardzo przyjemne, ale chyba najtrudniej jest się pogodzić z hejtem, który gdzieś tam jest cały czas obecny i mam wrażenie, że im jesteśmy bardziej aktywne, tym procentowo po prostu gdzieś tam się go więcej pojawia. Dzisiaj miałem taką śmieszną sytuację, bo zobaczyłam komentarz pod moim zdjęciem, gdzie leżę w wannie, oczywiście przykryta pianą. To takie bardzo, mam wrażenie, artystyczna fotografia. Jest to taka artystyczna fotografia. I ktoś tam napisał, że wyglądam jak modelka plus size, a ja się tak zdziwiłam, bo nie wiem, czy mam to odebrać jako komplement, że jestem taka pewna siebie, że nawet jak mam kilka kilogramów więcej, to się potrafię pokazać, czy to miał być hejt na zasadzie już tam nie udawaj, że jesteś taką modeleczką, bo widzę, że to jest plus size. Także no jest to gdzieś tam obecne nawet w momentach, o których bym w ogóle nie pomyślała, że ten hejt może mnie dotknąć.
Mhm. Internet faktycznie jest przepełniony hejtem i faktycznie możemy spotkać się z nim na każdym kroku.
To prawda.
Dziewczyny, bardzo fajnie się z Wami rozmawia, bardzo miło i bardzo dużo jeszcze można by wynieść z tej Waszej relacji i z tej pozytywnej energii, którą faktycznie zarażacie. Ale kolega jeszcze pokazuje, że mamy pytanie od naszej słuchaczki. O, słuchaczka Kasia, o Kasiu, twoja imienniczka, <laughs> tak. Pyta, czym jest dla Was moda?
<sighs>
Sposobem do wyrażania siebie, dla mnie sposobem do wyrażania mojego aktualnego humoru. <laughs> Ja często namyślam się, co na siebie włożyć dopiero w momencie, kiedy faktycznie jest mi dane gdzieś wyjść i się pokazać. Ja nie umiem planować stylizacji na kilka dni przed. Ja po prostu muszę mieć ochotę na daną rzecz, żeby ją założyć. <laughs> Także jest to gdzieś tam pokazanie po prostu mojego humorku.
Tak, ja z modą mam do czynienia od urodzenia, można powiedzieć, bo moja mama była krawcową, czyli przychodziły panie, które chciały, aby uszyła im jakieś piękne suknie, bo kiedyś nie było takiego wyboru w sklepach, więc krawcowe, dobre krawcowe były na wagę złota. Później tą pałeczkę przejęła moja siostra i ja po prostu żyłam w tych ubraniach. Często nasi widzowie dziwią się, dlaczego na jakąś okazję, czy to na wesele, czy na jakieś przyjęcie, imprezę, my zakładamy rzecz tylko jeden raz. No bo mnie tego nauczyła mama i <laughs> siostra.
A mnie później mama, ciocia i babcia.
Czyli od zawsze było tak.
<laughs>
Także ta moda była zawsze w naszym życiu. Ja nią przesiąknęłam. Lubię się ubierać, lubię kombinować, lubię kupować nowe ubrania, więc no, jest obecna bardzo.
Mój chłopak na przykład doznał istnego szoku, jak pierwszy raz odwiedził nasze mieszkanie i powiedział: wow, Paulina, ile ty masz ciuchów, po co ci ich aż tyle? I ilekroć chodziliśmy na zakupy wspólne, on się zastanawiał, po co ci kolejna bluzka, po co ci kolejne spodnie. A ja mu mówiłam, że Kevin, nie możesz mieć do mnie pretensji, ponieważ i moja mama, i moja ciocia, i moja babcia mają tak samo dużo ubrań. To jest po prostu we mnie, to jest genetycznie jakoś tam po prostu już.
Czyli ta moda od zawsze była w waszej rodzinie i tak po prostu już musi być.
Tak, zdecydowanie.
I tym kobiecym akcentem możemy zakończyć naszą rozmowę.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję Wam za to, że miałyśmy okazję porozmawiać. Życzymy Wam dalszych sukcesów, realizacji nowych projektów, realizacji Waszych pomysłów i do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo, bardzo było miło.
Do usłyszenia.
Dziękujemy.